Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
Kończy się rok. Z tej okazji chcieliśmy Wam podziękować za cały wspólny 2014, gdzie udało nam się potroić liczbę naszych widzów. Bardzo się cieszymy, że się podobamy, że przydają się nasze odcinki. Czekamy na Wasze propozycje, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w nowym roku, jak ma się dla Was zmieniać czajnikowy.pl i przede wszystkim życzymy Wam wszystkiego najlepszego w nowym 2015 roku, oby z nami wciąż. A tymczasem odpowiemy na kilka Waszych pytań, które pojawiają się w komentarzach i w mailach do nas. Zaczynamy!
The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Witam, myślę nad kupnem gajwana i zastanawiam się, który byłby lepszy, szklany czy porcelanowy. Z Waszych poprzednich filmów dowiedziałem się, że w szklanym nie wszystkie herbaty wychodzą, jednak podoba mi się to, że można podziwiać w nim parzenie herbaty. Czy grono tych herbat, które nie tolerują szklanego gajwana, jest na tyle duże, żeby odmówić sobie tego pięknego herbacianego pokazu? Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. Pozdrawiamy również. Co do gajwana, no rzeczywiście różne materiały, różne gajwany. Tutaj, jeśli chodzi o samą herbatę, wiadomo, najlepiej się parzy, kiedy ma odpowiednią temperaturę, wciąż utrzymaną. Stąd przy całej ceremonii gongfucza polewa się naczynie, w którym się parzy, jeszcze wodą gorącą, żeby utrzymać temperaturę. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, że szkło średnio trzyma temperaturę. Jednak kiedy ceramika się nagrzeje, czy to właśnie ceramika pokroju porcelany jakiejś ładnej, czy w ogóle kamionkowe naczynie, to potrafi przetrzymać temperaturę dłużej. W szklanym gajwanie, no i w ogóle w szklanym czajniczku temperatura spada szybciej. Rzeczywiście pokaz jest cudowny, warto oglądać. Sam bardzo lubię i sam często używam szklanego, jak widzieliście. No cóż polecać? No tutaj generalnie jeśli nie zajmujemy się tym jakoś bardzo profesjonalnie i fachowo, to moim zdaniem nie ma co rezygnować z tego szklanego widowiska. Jeśli na przykład mielibyście ochotę skompletować jakiś zestaw ładny, no to wtedy wiadomo, trudniej jest skompletować szklany zestaw, chociaż też takie są. Wtedy lepiej mieć już do kompletu jakiś ładny gajwanik i reszta akcesoriów. No głupio to wygląda, jak macie na przykład czareczki, może herbaty i nagle szklany gajwan. No, nie do końca to pasuje. Niemniej jeśli chodzi o samo parzenie, to no nie bądźmy już aż tacy drobiazgowi. Można sobie to z powodzeniem zaparzyć w szklanym gajwaniku, ale to myślę, że przede wszystkim kwestia gustu. W chińskiej tradycji przede wszystkim szkła używa się do parzenia herbat zielonych, także możecie sobie tutaj powiedzmy do zielonej herbaty mieć gajwanik szklany, a do ulongów na przykład, które parzy się wiele razy i rzeczywiście wtedy kolejne parzenia już wydłużają się do tego stopnia, że warto zadbać o tę temperaturę, no bo przy pierwszym parzeniu minutka, półtora, noż ileż ta temperatura też spadnie, no nie przesadzajmy. Kofeina mi zdecydowanie nie służy i pijam tylko rooibosy. Czy są jakieś inne fajne bezkofeinowe herbatki, którymi warto się zainteresować?
Mniej kofeiny zawierają niektóre herbaty. Zwróćmy uwagę na to, że herbata im bardziej jest prażona, tym ma mniej kofeiny. Nawet yerba mate, kiedy weźmiemy paloną, czarną, ona jest uboższa w kofeinę od zielonej. To samo tyczy się herbat. <clears throat> Polecam spróbować na przykład japońską hojichę, która jest podprażana. Niektóre ulongi są podprażane, warto tutaj skosztować. Fajna też będzie na przykład kukicza. To jest herbata japońska produkowana z samych gałązek i łodyżek. Tutaj zwróćmy uwagę na to, że nie ma w gałązkach aż tyle kofeiny, co w liściach. To właśnie młode listki są najbogatsze w kofeinę, zwłaszcza te najmłodsze, czyli biała herbata. Tutaj będziemy mieli dużo. Jeśli użyjemy jakichś liści późniejszych, na przykład Lapsang Souchong, tutaj on jest z tych dojrzałych, bardziej mięsistych liści. Bancha japońska również z dojrzalszych liści. Tamtej kofeiny będzie mniej. Mniej jest właśnie w podprażanej, mniej w badylastej. No, generalnie warto spróbować wszystkich kolorów i sprawdzić, która powiedzmy najlepiej działa i w której jest tej kofeiny najmniej. No na pewno powiedzmy herbaty białe i japońskie zielone, czy w ogóle zielone będą najbogatsze w tę kofeinę. No czarne już są uboższe, puery również. Warto poeksperymentować. W oparciu o odcinek dotyczący szkodliwości cytryny połączonej z liśćmi herbaty mam pytanie, czy ten cytrynian glinu wytrąca się zawsze i przy każdej okazji, czy jest może neutralizowany przez inne dodatki. Mam tu na myśli herbatę Lady Grey, którą zakupiłem jakiś czas temu. W mieszance są m.in. właśnie skórki cytryny. Oprócz tego skórki pomarańczy, bławatek i inne dodatki. Sama herbata bardzo mi smakuje i ma piękny aromat. Zastanawiam się tylko, czy producenci świadomie sprzedają tą miksturę na Alzheimera, czy może jakieś inne dodatki mogą neutralizować te negatywne połączenie cytryny z liśćmi herbaty. Raczej nie neutralizują, przynajmniej nie spotkałem się, żeby dodać do herbaty czegoś, co jakby wyłapie ten cytrynian. Problem jest w soku. Skórka najczęściej jest bezpieczna. W ogóle zwróćmy uwagę na to, że cytrusy są jednymi z najbardziej pryskanych, konserwowanych i no, <laughs> powiedzmy niezdrowych niestety owoców. No nie jest to nasz klimat. Tutaj docierają do nas, muszą zostać no, zakonserwowane po prostu. Stąd, żeby cytrynę obrać ze skórki i tę skórkę wykorzystać gdzieś, czy to w herbacie, czy w cieście, czy wszędzie, gdzie się używa, należy poddać ją szeregowi procesów, po to, żeby właśnie oczyścić ją z tych wszystkich toksyn. Niemniej sam sok w skórce jest znikomy. Są to często w ogóle suszone skórki. No i w czasie tych procesów również sok zostaje odparowany. Tutaj najpierw się ją parzy, czyści, szoruje, moczy w tym, w tamtym, owamtym, w czymś zasadowym, w czymś kwaśnym. No i ostatecznie zostaje nam oczyszczona skórka. Gorzej byłoby z miąższem, który jest mokry, gdzie jest ten sok cytrynowy, bo to właśnie o kwas cytrynowy chodzi, nie o samą skórkę z cytryny. Także sądzę, że akurat tutaj jest to w miarę bezpieczne, można sobie spokojnie no, pić taką herbatę bez obaw. No, tu przede wszystkim o świeżą cytrynę wrzuconą do herbaty nam chodziło, no i o sam sok. Nawet jeśli wyciśniemy i nie wrzucimy samej cytryny, to również zajdzie ta reakcja. A taka skóreczka, myślę, że w bardzo znikomym procencie, myślę, że jest bezpieczne. Czy herbatę lepiej zaparza się pod przykryciem w naczyniu z pokrywką, czy lepiej bez? Bardzo ciekawe pytanie. Bardzo ciekawe pytanie. <clears throat> Ostatnio doszły do mnie słuchy, że w gajwanie, gdy się parzy herbatę, należy wieczko odkryć na czas parzenia. I tutaj gromadzi się lepszy podobno napar. Różne rzeczy czytałem, bo przeprowadziłem badania w tym kierunku. No, empirycznie można sprawdzić, zaparzyć jedną bez przykrycia, drugą z przykryciem, ale różnie to bywa. Badania twierdzą, że przede wszystkim za aromat herbaty odpowiadają olejki eteryczne, lotne, które powiedzmy po 4-5 minutach parzenia ulatniają się w ogóle, stąd herbata przeparzona jest mniej aromatyczna. I zaleca się parzyć pod przykryciem, zostawiając w ogóle jeszcze miejsce, nie zalewając całkiem po brzegi. Musi być miejsce, gdzie jest powietrze, w którym te olejki się kumulują i gromadzą, stąd aromat pozostaje. I no, taka jest niby teoria. No ale są obrońcy teorii parzenia w odkrytym naczyniu. Próbujcie sami, sprawdzajcie. No, moim zdaniem różnica jest subtelna, ale raczej jednak skłaniam się do tego zakrywania naczynia, ponieważ no, brzmi to dla mnie w ogóle sensowniej. Myślę, że raczej parzmy pod przykryciem. No na pewno temperatura lepiej się zachowa. Witaj Rafale, moje pytanie dotyczy herbat zielonych, sencha, bancha, longqing. Metodą prób i błędów wiem, ile suszu użyć, aby uzyskać w pierwszym parzeniu idealny napar. Niestety drugie parzenie, nie wspominając o trzecim, zupełnie mi już nie smakuje. Zaczynam więc dosypywać nieco świeżego suszu przy kolejnych parzeniach i w ten sposób zaparzam 3-4 razy. Także w ostatnim naparze znajduje się jednocześnie liście parzone 4, 3, 2 i pierwszy raz. Co sądzisz o tej technice? Czy podobne praktyki są Ci znane w herbacianym mainstreamie? Mi to smakuje. Pozdrawiam, Mikołaj. Pozdrawiamy. No smakuje, to jest najważniejsze. Do tego zawsze zachęcam, namawiam, nie trzymajcie się jakiejś w ogóle tradycji, jeśli wam to nie smakuje, no to wy to pijecie, nikt na was nie patrzy, nikt was nie filmuje. <laughs> Więc w sumie możecie robić co chcecie. Najważniejsze, żeby wam to podeszło. Nigdy nie słyszałem jeszcze o czymś takim. Wiem, że generalnie w Rosji była jakaś metoda, że się najpierw nalewało trochę wody, po jakiejś minucie dolewało się więcej wody, po kolejnych powiedzmy 2 minutach dopełniało się już naczynie. No ale oni są przyzwyczajeni do tego samowara, gdzie się ciągle rozcieńcza i rozcieńcza te esencje. Można tak spróbować, ale żeby dodawać suszu, no ja tak czasem robię z yerbą, szczerze mówiąc. Jak mi już tam któreś parzenie jest za słabe, to lubię świeżego dorąbać, ale no z zieloną herbatą, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tutaj no, ekstraktywność herbaty jest istotna. Jeśli ona jest powiedzmy no już wypłukana przy drugim, trzecim parzeniu, no to lepiej będzie zaparzyć świeży susz w ogóle, zamiast dosypywać jeszcze jakiejś świeżej porcji herbaty do starszych liści, no bo no właściwie te starsze nie są już wtedy potrzebne. To, co puści świeża porcja, zagłuszy, stłumi zupełnie te już raz zaparzone, rozwinięte liście. Robi się to dlatego, że zmienia się smak, bukiet przy kolejnych parzeniach. Nie należy mieszać parzeń między sobą. Chyba że parzycie na przykład, jest taka metoda, w kuchni się zaparza, gdzie wszystkie parzenia zlewa się do jednego naczynia i miesza je i wtedy wypija. No to jest taki jakby no miks tych wszystkich parzeń, ale mieszanie suszu świeżego ze starszym raczej nie polecam. Tutaj no notatniczek, minutnik i musimy eksperymentować, bo każdy ma inny gust. To jest właśnie najtrudniejsze. Podaje się często temperaturę, podaje się objętość, a no, wszystko jest to ruchome. Jak kto lubi, tak sobie parzcie. Jeśli Ci to smakuje, rób jak najbardziej w ten sposób. Tyle, że no, nie spotkałem się z tym, no i ma to swoje minusy. Smak herbaty jest inny, lepiej delektować się moim zdaniem pierwszymi parzeniami albo drugimi, jeśli smakują, no ale jeśli nie smakują, ewidentnie wolisz po prostu świeży napar. <laughs> Mam japońską banczę i chińską senczę, która lepiej wykorzystać do zrobienia genmaiczy? Pozdrawiam. Zdecydowanie senczę. Sencza jest w ogóle bazą genmaiczy. Tak samo w filmiku, który może pamiętacie, my użyliśmy właśnie senczy do zrobienia naszej swojskiej genmaiczy. O tym, żeby na banczy robić, nie słyszałem, niemniej nie ma problemu. Uważam, że jak najbardziej herbata japońska nadaje się do tego tak samo, przy czym no, różnice są znaczne między banczą a senczą, więc no, tradycyjnie genmaicze wykonuje się na senczy. Ja bym tutaj z kolei nie eksperymentował z samą herbacianą bazą. Można skosztować różnych sencz z różnych plantacji właśnie jako bazy do genmaiczy, ale spróbujcie też zastąpić ryż czymś innym. Są inne odmiany genmaiczy, gdzie zamiast ryżu używa się innych zbóż, można nawet pszenicy, u nas tak swojsko, chociaż akurat w Japonii tak nie robią, ale jest na przykład z jęczmieniem taka wersja genmaiczy, można użyć no, czegokolwiek. Próbujcie, kombinujcie. Niemniej na banczy również byłbym ciekaw tej mieszanki. Nic nie stoi na przeszkodzie. Póki nie będzie to na przykład, nie wiem, czarny Yunan, no to <laughs> wiadomo, nie wyjdzie za bardzo, chociaż też może być ciekawy efekt, ale jak to jest japońska zielona, czemu by nie próbować? Czy można pić jakieś herbaty w trakcie ciąży? Podobno nie powinno się, a na dworze coraz chłodniej i coraz bardziej za tym ciepłym napojem tęskno. Gratulujemy przede wszystkim. Można pić w czasie ciąży herbatę, przynajmniej ja tak uważam. A rozmawiałem z farmaceutami i niestety jest tutaj problem, ponieważ wszyscy, jak jeden mąż, twierdzą, że różne substancje, leki, w tym zioła, mają zawsze dopisane nie pić w czasie ciąży i karmienia piersią. I dlaczego się to dzieje? Ponieważ nie ma badań, które potwierdziłyby, czy coś jest nie tak, czy wszystko jest ok.
Nie ma dlatego, że no, kiedy badamy coś na ludziach, no siłą rzeczy powstaje jakaś nowa mieszanka ziołowa, no to już rzadziej, ale leki. Kiedy powstają nowe leki, muszą zostać przebadane. Najpierw na jakichś zwierzaczkach w klatkach, jak wszystko gra, bierze się grupę ludzi, na nich się bada te leki, potem się ich bada i stwierdza, że jest wszystko fajnie. No i tutaj problem jest taki, że żeby badać kobietę brzemienną, no, wymagana jest jej zgoda, ale uważa się, że dziecko nienarodzone nie jest w stanie wyrazić tej zgody, ani jej nie wyrazić. Po prostu nie można go zapytać o zgodę, więc zakłada się, że nie można przeprowadzić tych badań. Stąd wpływ różnych rzeczy na brzemienną kobietę nie jest znany, ponieważ nie robi się tych badań z przyczyn etyczno-moralnych. No więc no, herbata, ja myślę, że jeśli robimy to wszystko z głową, na pewno nie zaszkodzi. No, nie jest to jakaś używka, powiedzmy, która mogłaby obciążać nasz organizm. Wiele osób pali w ciąży, pije alkohol nawet. No, tutaj można by szukać jakichś problemów, ale jakaś taka herbatka, nie sądzę, żeby to mogło nam zaszkodzić. Niemniej bezpieczniej będzie na przykład pić rooibosy, które z całą pewnością służą kobietom w ciąży i dzieciom małym. Można pić hanejbusze, chociaż to może też ostrożnie, bo to rozkurcza mięśnie gładkie, to różnie bywa. Cały szereg jest w ogóle naparów owocowych. Jeśli na przykład jemy jabłko, możemy równie dobrze wypić napar owocowy, gdzie to jest po prostu napar suszonych owoców z jakimiś smakowymi dodatkami. Są przyprawy, więc tutaj myślę, że bez problemu, głównie witaminki. Może pójdźmy w tę stronę, herbatę może rzeczywiście pijmy rzadziej, ale uważam osobiście, że raczej jeśli nie jest to jakaś niesamowicie mocna herbata, czy powiedzmy jakaś bardzo nietypowa, o jakimś szczególnym działaniu, tylko po prostu herbata, uważam, że nie trzeba jej z diety wycofywać. Niemniej nie jestem lekarzem ani farmaceutą, stąd jakby lepiej zapytać kogoś, kto ma dyplomy. No ja, to taka moja skromna opinia, ale nie mogę tutaj być żadnym naukowym autorytetem. Zastanawiam się nad spróbowaniem herbaty Gyokuro, ale niestety cena jest dość zaporowa. Czy według Ciebie ta herbata jest warta swojej ceny, czy może polecasz inną herbatę wartą uwagi? Obecnie do przygotowania matchy używam spieniacza do mleka. Czy według Ciebie warto inwestować w Haiwan i Chasen? Zdecydowanie warto skosztować Gyokuro. No, raz zainwestujemy, skosztujemy, będziemy wiedzieli, czy nam to smakuje, czy nie, ale zawsze można się pochwalić, że się piło. No, cena rzeczywiście jest zaporowa, no ale pamiętajmy, że jest to Gyokuro, no, <laughs> najlepsza herbata właściwie z Japonii. Zależy od plantacji, no, najdroższe zalicza się w ogóle do najdroższych herbat świata. Z plantacji Uji, te wypasione, najlepsze, super, ekstra i w ogóle. Więc tak, skosztujmy, skosztujmy. Jeśli nie chcemy inwestować, znajdźmy herbaciarnię, gdzie można się napić. Raz, że zaparzy nam to kto inny, będziemy mogli sobie spróbować. W razie, kiedy nam to nie podejdzie, no pamiętajmy, że jest to herbata japońska, która nie ma zbyt wielu miłośników, jest specyficzna. Napar jest nieco Warzywny, wręcz szpinakowy, a Japończycy to kochają. No i właśnie w Gyokuro wyciągnęli to na samą powierzchnię, jak tylko się dało. Stąd wiele osób może stwierdzić, że szpinakowa zupa, która kosztuje niesamowite pieniądze. Niemniej wypasiona herbata, którą naprawdę warto znać, choć no, nie zdziwię się, jeśli nie spodoba się i powiedzmy nie zagości na stałe gdzieś na półce. Ale no, odpowiadając na pytanie, warto, jest warta swojej ceny, przynajmniej według mojej skromnej opinii. Co do maczy. No, generalnie zestaw do robienia maczy jest jeszcze droższy niż wspomniana Gyokuro. Tyle, że to się nie szybko zużywa. Jeżeli jesteśmy na przykład jakimś wielkim miłośnikiem maczy i powiedzmy zaczynamy od tego dzień, no to jak najbardziej warto sobie mieć taki zestawik, ale z powodzeniem można robić w shakerze, no i można robić koktajle wtedy ciekawe. No w takim prawda, tradycyjnym zestawie no trudno będzie nam to zrobić z mlekiem, czy z jakimiś owocami, czy z czymkolwiek. Natomiast matcha jest bardzo wdzięcznym tematem do zastosowania szeroko w gastronomii. Bardzo popularne są różnego rodzaju mleczne koktajle owocowe, na przykład z awokado i dodatek matchy, albo tak jak pokazywaliśmy kiedyś, takie na zimno z ananaskiem, wyśmienite. No to do tego no, trzeba niestety shakera albo jakiegoś blendera, czy spieniacza, czegokolwiek. Czy pierwszy napar powinno się wylewać? Słyszałem coś o tym, że pierwsze parzenie opłukuje herbatę z toksyn i powinno być wylane. Czy dotyczy to każdego rodzaju zielonej herbaty, czy tylko jakichś konkretnych przypadków? Bardzo proszę o odpowiedź. W herbacie raczej nie ma toksyn. To co trafia do nas na rynek, jest przebadane. No, są tam różne substancje, ale toksyny... No nie, no nawet jeśli by były w herbacie toksyny, to ja myślę, że opłukanie wrzątkiem niewiele da. Pierwsze parzenie czy budzenie herbaty, często jest to mylone, służy temu, żeby otworzyć herbatę. Kiedy mamy na przykład herbatę sprasowaną, jakieś puery albo ciasno zwinięte listki, kiedy zaparzymy je, no, zaparzymy, zalejemy gorącą wodą, często robi się to na długość 3 oddechów, potem się zlewa. To jest budzenie, nie jest to parzenie. No, teoretycznie można by to wypić, ale raz, że to jest niezaparzone, słabe, służy tylko otwarciu liścia i namoczeniu go, żeby mógł przyjąć pierwsze parzenie. Kiedy już robimy w ogóle pierwsze parzenie, no nie warto wylewać, ale rzeczywiście są tradycje i herbaty, które uważa się, że dopiero przy drugim są naprawdę smaczne. W niektórych kulturach się robi tak, że w ogóle gospodarz, podejmując gości, sam wypija to pierwsze na znak no, gościnności, jakby, no, że sam się umartwia tą niedobrą herbatą i dopiero drugie podaje gościom, to lepsze. Niemniej no, można by to wylać zamiast powiedzmy tak no, pić i się katować, ale nie uważam, żeby to było niesmaczne. Pijcie, jeśli wam nie smakuje, przejdźcie od razu do drugiego. Ma to sens, kiedy parzycie w większym naczyniu i na przykład stwierdzacie, że nie dacie rady wypić dwóch czajników, chcecie jeden i wolicie drugi, no to wylewajmy, no. I tak, i tak ta herbata jest zaparzona, więc się fusy idą do śmietnika, no z naparem coś trzeba zrobić. Jak nie wypijecie, ostygnie, no i tak będzie do wylania, więc Nie ma problemu moim zdaniem, ale no, nie mylmy tutaj budzenia z pierwszym parzeniem. Budzić warto każdą herbatę, a zwłaszcza herbaty chińskie skręcone. No przy japońskich może niekoniecznie, ale też nie zaszkodzi. Możemy śmiało obudzić każdą, na pewno zaparzy się lepiej. Posiadam rurkę bambusową, która mi przy końcu ustniku zrobiła się trochę zielona. Myłem ją po każdym skorzystaniu. Mogę z niej dalej pić? Pozdrawiam. Myślę, że tak. Tutaj trzeba przyjrzeć się tej zieleni, ale generalnie bombija, zwłaszcza bambusowa, tak jak naczynie z tykwy, no, odbarwia się od yerby. Zauważcie, że jeśli zostawicie na przykład gdzieś rozlaną yerbę albo fusy, to pozostaje bardzo ciemna zielona plama. Tak właśnie działa yerba, ma bardzo intensywne barwniki. No i również organiczne rzeczy, takie jak bambusowa bombija czy naczynie z tykwy, no, przebarwiają się na zielono. Jest to normalne, w zależności od tego w ogóle, co jest w tej tykwie, bo tutaj wiadomo, robimy curado, ale sama struktura nie jest jednolita. Pojawia się to w postaci różnych plam, gdzie tam powiedzmy powierzchnia była bardziej podatna na przebarwienie, tam się pojawia plama pierwsza. No, trzeba zwrócić uwagę, czy to nie jest pleśń, ale no, pleśń łatwo odróżnić niż przebarwienie. Jeśli tutaj kolega mył, to znaczy, że to nie jest pleśń, bo pleśń można zgarnąć palcem. No, to jest przebarwienie, więc <laughs> można śmiało pić. To jest naturalny kolor rzeczy mających kontakt z yerba mate. Przy dłuższym używaniu cała ta bombija w środku powinna się zrobić ciemnozielona i wręcz czarnawa nawet. To jest zupełnie normalne. Pleśń nie jest w tym kolorze. Jest cała tęcza pleśni przeróżnych, ale taka pleśń, która najczęściej się gdzieś pojawia, ona, zwróćcie uwagę, nie jest taka typowo zielona, ona jest taka szaro-błękitno-zielona, no, znaczy różne, jak mówiłem, są, ale najczęściej, przynajmniej jak mnie coś spleśnieje, to najczęściej jest właśnie takie, no takie turkusowe wręcz. <laughs> Natomiast to, co się dzieje na naczyniach do yerby, jest ciemnozielone. Co gdyby zalać świeżo zerwane liście herbaty z krzaka do czajnika? Na pewno jakoś te liście by się zaparzyły. Niczego takiego jeszcze nie próbowałem, za to próbowałem z ziołami. Ja miałem w doniczce miętej. Próbowałem zaparzyć świeże listki mięty. Smak był inny. Podejrzewam, że chodzi to przede wszystkim o to, że skoro liść jest wysuszony, jego wilgotność jest bardzo niska i kiedy zalewamy wodą, no to wtedy ta woda wsiąka jakby w ten liść i naparza go. Natomiast świeżo zerwany jest mokry i woda nie ma jak dostać się do wnętrza, nie ma jak zadziałać. Tutaj dochodzi do tego jeszcze druga sprawa. Listek herbaty naturalnie na krzaczku pokryty jest taką specjalną ochronną warstewką. Są to pektyny, jakieś woski, nie pamiętam dokładnie, ale generalnie jest to ochronna warstwa, która zapobiega dostawaniu się no, wilgoci, no, służy generalnie wymianie wilgoci przez listek herbaty z powietrzem, no, naturalne zupełnie. No i to zostaje w czasie obróbki herbaty zniszczone. Pamiętajmy, że świeży listek z herbaty będzie bardzo słabo podatny na parzenie. Ten napar powinien wyjść słaby, albo w ogóle powinien nie wyjść, ale coś na pewno wyjdzie, no bo nie zostanie nam zupełnie czysta woda. Jeśli będziecie mieli gdzieś okazję skosztować, powiedzmy, świeżej herbaty prosto z krzaczka, spróbujcie to zaparzyć, ale najpierw sprawdźcie też na jakichś takich doniczkowych ziołach, czy to melisa, czy właśnie mięta. Zobaczcie, jaka jest różnica przy suchej, a przy takiej świeżej z doniczki. Podejrzewam, że przy herbacie będzie ta różnica jeszcze bardziej uwypuklona, ponieważ no, gdybyście dotknęli na przykład róży, o, róża jest kuzynką herbaty, dzika róża, jej listki są gładkie, takie błyszczące. Tutaj jest naprawdę spora ta warstwa ochronna, woda z trudem może to naparzać. To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że się na coś przyda. Mam nadzieję, że wciąż będziecie zadawać pytania i że ta seria będzie się rozwijać. Tymczasem życzymy Wam raz jeszcze wszystkiego dobrego w nowym roku, udanej zabawy sylwestrowej i do zobaczenia w nowym roku i na czajnikowy.pl.